Nie da się tego ukryć, że dużą zaletą mojego starego roweru elektrycznego jest to, że można go założyć na hak rowerowy, na takie mocowanie i nie ma problemu z przewożeniem go na jakiekolwiek wyjazdy. I ona ledwo co mieści się tutaj w mocowania. Jest taki łuk napięty. Bardziej to tu z przodu widać. No i też tutaj jest normalna rama. I tutaj się przykręca uchwyt. Co w przypadku tego biedlaka jest wręcz niemożliwe. Za szerokie opony, brak standardowej ramy, do której można byłoby przychwycić mocowanie. No i to waga. Cały rower ma wyjść około 45-60 kg, gdzie takie uchwyty na rowery są w granicy 15 kg na zwykłe i 30 na elektryki. Można nagrać, że dużą zaletą przyczepy jest to, że ma się kibelek w środku i nie trzeba iść na stację benzynową, która właśnie jest zamknięta i trzeba by było jechać dalej, szukać kolejnej, a tak to można tutaj we własnej przyczepce. No i można zabrać więcej rowerów, tak jak ten właśnie elektryczny. Trzymają się dobrze. I ten tutaj, mimo właśnie ciężkiego rozstawu, to bardzo wystaje. Oj, a też jest dobrze. Czy chce coś pan dodać?
Odjąć.
Co odjąć?
A, zimno. Zimno.
<laughs> Jak jest pit stop na łazienkę, to dla wszystkich, dla ciebie też. Chodź tutaj. O. Chodź tu, Fanuś. O, zrób. Pięknie się prezentuje nasz zestawik.
Nie pamiętasz go?
Widzisz?
Aha. Nie pamiętam. Znaczy, no kojarzę, ale nie pamiętam, jak wyglądał, wiesz?
Też nie pamiętam, że takie w dół, takie ten jest. Pewnie ich tu jest pełno, skoro takie, nie?
Próbowałem go teraz nagrać, ale niepotrzebnie miałem zoom ustawiony już na inne jelenie, więc się mi zbyt dobrze nie nagrał.
Aha.
Tutaj zaczyna się element trasy, który mogę nazwać swoistym safari, ponieważ w tamtym roku naliczyliśmy około 90 zwierząt na trasie i w tym roku też się nie zawiodłem.
O, stój, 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 stój.
Pięknie.
Uwaga.
Je.
A teraz sarenka.
Młodziutka, nie?
To sarna.
A w dół.
Smarkucie.
Mhm.
Uważaj.
A co?
Pajączki. Dwa, biją się czy skaczą razem?
Ale jaja.
<laughs> O, były sarenki.
No, były na poboczu. Dojechaliśmy już jeszcze nie na kemping do końca, bo tam jest kemping, ale już jest za późno. Jest godzina 34 po północy, no i kemping jest zamknięty. Po drodze było trochę zwierzyny, to wam pokazałem, ponagrywałem. No ale nie przebiło to rekordu z tamtego roku, no ale to przez to, że jest pełnia oraz że właśnie jesteśmy wcześniej, bo w tamtym roku byliśmy o trzeciej lub czwartej w nocy, więc dlatego było więcej zwierząt na drodze. Ale i tak fajnie. No elo, tak dzisiaj spałem w przyczepie. Pod grubą warstwą kołdry. Przypięty do haka. No i teraz ogólnie jedziemy w przyczepie. Pierwszy raz w życiu. Jesteśmy już na kempingu. Jest godzina 6:53. <laughs> Wjechaliśmy na kemping. No i się tutaj pozmieniało dość mocno. Wcześniej tu można było stawać gdzie się chciało. A teraz porobili takie uliczki. No i żwirkowane podjazdy. Kurtkę mi usyfiło.
O kur...
Wypraną dopiero co.
Spodnie też.
Spodnie też? No.
No bo to się go nie trzyma łapkami do siebie.
Buty. Nie trzymałem łapkami do siebie, ale wiesz jaką wariuję jakiego. Buty przepiękne. Bo tutaj trawa strasznie jest świeża.
To weź Filipika, mężku, idziemy.
Jestem już cały ufajdany, bo jest tutaj nowa ziemia, która się lepi i z racji na to zmieniamy trochę miejscówkę. Ściągamy i staniemy sobie tam obok. I pchamy.
Tak, bo potem cofniemy i wyjdziemy.
Tu jest lepsze podłoże, taka trawa, dlatego zmieniamy miejscówkę. Dziadek tu się cofnie do tyłu i my tutaj staniemy, żeby mieć lepsze wyjście, bo nawet pies już miał brudne łapy.
Czekaj, bo tak. Ej, bo nam się nie wejdzie znowu.
To cofnij troszkę.
Proszę. Do tyłu.
Dobra.
Dobra. Powinno starczyć.
I będzie tak.
Musisz cofnąć i na rękach pokazuj.
To albo ja puknę w szybkę, albo zderzak. <laughs>
Trochę na lewo, żeby wyprostować.
Jeszcze. No jeszcze 20 centymetrów.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Chyba tam za...
Nie, będę déjà vu. To, aha, to najpierw wypoziomuj, przód, tył.
Góra, przód jest za wysoko, nie? Mów mniej więcej na oko, żonko, teraz.
No na oko to by może było teraz.
Poczekaj, sprawdzę teraz jeszcze. Gitara. Tak. Wyciągaj ten.
To jest ważne.
I jak najkrótszy.
Czekaj, czekaj, ten z przeduszką chyba, nie? Ten z wieloma wtykami?
Nie. Czekaj. Tak. Jednak tak.
Nie. Bo to ma iść do przedsionka. Tak?
Aha, tak, to pójdzie to przeciągnąć. Czekaj, jak my to rozwiążemy? Ten tu, tak?
Że ten idzie tu do budki, a z tego będziemy brali tamtego do przyczepy.
Nie, na dwa się podłączy.
No dwa, no dobra.
Nie, no to może być stabilne.
To nie będzie nikt widział. No chyba, że będzie ktoś potrzebował, to wtedy się rozłączy.
No myślę, że to jest najlepszy pomysł. Czyli bierzemy tego.
Gdzie tam jest złączy, Filip?
Wolnych?
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wolnych. No to bez problemu.
No.
Tutaj nawet nie stanie tyle przyczep. Dobra. Super. I teraz tutaj jakoś, tutaj jest coś poplątane.
Mamy poplątane.
No.
Dobra, idź.
Niestety. Będzie.
Okej?
Okej, włączyć?
Tak.
Włączę światła. No. Ale nic to nie daje. Bosman.
Nie wiem.
Nie wolno.
Daj go na łeb.
On też ma tutaj łapami brudzi. Wszystko. Bosiu. Nie będziesz skakał?
Teraz ile jest?
O, 17,2 V. To niech sobie tak na razie pochodzi. Będzie spadało, bo to jest ten...
Ja muszę tu trzymać w takim razie.
Tak? Cały czas?
No chwilę, niech się trochę te...
16,9, 8, 7, 6. Zaczyna spadać w dół właśnie.
Twoja branża telekomunikacyjna. Teraz to, co musisz przejąć ode mnie.
Czekaj. Dobra.
O kurczę, ale się poplątało.
Jakoś to nam się pomyślno zakręciło, nie?
O, dość. I teraz rureczki. To podkładaj, Filip, te dzióbki.
No pomyśleliśmy, ale mogliśmy wam przywieźć, nie?
Już pokazuję.
Tata lubi ten z Polski, nie?
To znaczy ja prosiłem Irenę, nie wiem. Chlebek?
Już,
Musimy kupić pół.
Mamy to.
Pomóż mi tu.
Nie pokazywałem stelaża. O, to chciałem założyć. Trochę ten środek dziwnie wygląda.
No jest wysoko, na pewno.
Bardzo wysoko. Jak nigdy.
Ja pierdu, nie ma śledzi.
<laughs> Nie no, ogólnie to chodzi o to,
Że cholera jasna.
że tych tutaj wkręcanych na wiertarkę tutaj nie wkręcimy, bo tu chociaż patrz. A, da radę.
To dawaj wkrętarkę.
Spróbujemy, bo takich tych to mamy tu mało, bo...
Bo Filip jeszcze nie znalazł za dużo, dopiero pojedziemy nad morze w tym roku.
Tak. I jak pojedziemy nad morze, to wtedy więcej śledzi się znajdzie, bo tam co chwilę się znajduje wykrywaczem.
Wykrywaczem, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi.
Tak.
Bo my nie kupujemy, my wszystko znajdujemy.
Tak.
My jesteśmy oszczędni bardzo.
Tak, także te rowery, samochody.
Aha, chyba że piwo to kupujemy. Albo dostajemy od kogoś.
A w takim razie rowery nie kupne według twojej teorii? Przyczepka, samochód?
No, ja nie kupowałem, tylko syn.
Aha. <laughs> No niech będzie, że tak jest. <laughs> Dlatego obserwujcie kanał, oglądajcie, żeby mógł kupować więcej rzeczy, nie? <laughs>
Aha, po więcej.
Spróbuj najpierw, czy to w ogóle działa, co? Sprawdzimy. Jest robota.
No to coś mi się podoba.
Co, że ten?
Porozkładasz mi, Filip, po każdego?
No, a co, czemu pić na wodę?
No bo tak by wielki wiatr był, no to wyrwie. Patrz jak to wchodzi jak do masła. To jest tylko po to, żeby nam jakiś taki delikatny wiaterek nie przewiewał.
Mhm.
Dobra, jedziemy dalej.
Tuk, tuk, tuk. No i złożliwe.
Gdzie to ma?
Jedno z gorszych rzeczy. Czyli szafeczka kuchenna. Gdzie to? Do bagażnika schowamy.
Czy to nie daliśmy blatu odwrotnie?
Nie, dobrze dałem. Tak, zawsze szedł. I tutaj szedł czajnik, tutaj szła woda, tutaj przedłużacz z tyłu, zawsze tak.
Nie był nigdy tu, po zewnętrzny?
Nie, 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 nie.
No to przejedźmy.
Ostatnio dawaliśmy tak.
Dobra, to przejedźmy tu z szafką.
No, to tu podnieś. Idziemy teraz po wodę. Jeszcze tylko kostkarka i można odpoczywać. I w tym odcinku to by było na tyle. Ja już tutaj dosyć długo korzystam. Teraz idę do basenu. Ja już zacząłem korzystać i w tym odcinku to by było na tyle, także dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał, łapki w górę, komentarze i do następnego, a w kolejnych odcinkach myślę, że pojeździmy tu dość sporo na rowerach i pokażę Wam okolice.